Siema, witajcie, ja jestem Radojones, a w dzisiejszym odcinku będzie to ranking moich ulubionych samochodów w Jailbreaku. Jest są to moje odczucia i biorę tutaj pod uwagę naprawdę wiele aspektów i nie tylko prędkość maksymalna, oczywiście to też, ale też oczywiście wygląd czy to, jak mi się po prostu tym samochodem jeździ. Samochód, który jest obok mnie, też jest moim jednym z ulubionych samochodów, ale w tym odcinku go nie będzie. Kiedyś był to mój ulubiony samochód, aktualnie też mi się podoba, ale nie aż tak, zmieniła się moja opinia o sto osiemdziesiąt stopni. Piąte miejsce zajmuje Parisian. Jest to samochód, na który jakiś czas polowałem i udało mi się go wypolować naprawdę fajnym trade'em. Bardzo lubię wygląd tego samochodu oraz jego statystyki, lecz odczucia z jazdy, które też biorę pod uwagę w tym odcinku, moim zdaniem nie są zbytnio pozytywne i jakoś nie sprawia mi przyjemność jeżdżenie tym samochodem oraz dźwięk tego silnika. Może być dla kogoś spoko, ale moim zdaniem jest bardzo, bardzo denerwujący. Mi się wydaje, że to jest fajny dźwięk, ale jak się długo jeździ tym samochodem, to jest naprawdę bardzo denerwujący dźwięk. Więc statystyki, czy też wygląd są naprawdę fajne, ale odczucie z jazdy, czy bardzo denerwujący dźwięk silnika już trochę obniżają ocenę tego samochodu. Czwarte miejsce zajmuje Aperture. Tutaj w sumie jest trochę zamiana, bo statystyki są świetne. Dźwięk silnika też jest świetny i naprawdę lubię go słuchać. Bardzo fajnie tym samochodem się też steruje. Ale wygląd. No moim zdaniem wygląd jest zły. Ten samochód nawet ok, jeszcze da się wytrzymać właśnie w tej oto pomarańczowej konfiguracji. Ale w innych to ten samochód jest po prostu brzydki. Ten samochód posiada drugi najszybszy start w grze i jedyny szybszy pojazd jest to Volt. Przyspieszenie też jest naprawdę bardzo fajne, lecz po osiągnięciu jakichś tam mil, no ten samochód coraz bardziej się spowalnia.
I jak mówiłem,
Mówiłem, dźwięk silnika w przeciwieństwie do Parisiana jest naprawdę bardzo fajny. Trzecie miejsce zajmuje naprawdę piękny samochód, czyli Power jeden. Jest to po prostu piękny samochód, który też posiada bardzo dobre statystyki, jego start oraz przyspieszenie są naprawdę bardzo dobre. Samochód też posiada bardzo dobre sterowanie oraz dźwięk silnika. No i przypominam, że ten samochód był w sezonie siedemnastym, a samochody z karnetów no nie są najlepsze. Przykład Jackrabbit czy Goliath.
Jest to praktycznie ten sam dźwięk silnika, co posiada Aperture, ale moim zdaniem o poziom wyżej. Ten samochód też posiada bardzo fajne Lambodorsy. I ja pamiętam, jak kiedyś, jak ten samochód zapowiadali, jak ja byłem bardzo zły. Ponownie McLaren i ponownie będzie to zwyczajny samochód sportowy, który niczym się nie wyróżnia. Dodali nam samochód, który jest ładny, który szybko się rozpędza oraz bardzo dobrze nim się steruje. No zdziwiłbym się wtedy na pewno, jakbym powiedział, że to jest moje trzecie ulubione auto w jailbreaku. No i drugie miejsce zajmuje Javelin. Po prostu uwielbiam wygląd tego samochodu. Statystyki też są naprawdę bardzo fajne, bo jego prędkość maksymalna jest tak duża, że jest to trzeci najszybszy samochód w grze. Przyspieszenie też nie jest wcale złe. Jak ogłosili ten samochód, byłem naprawdę bardzo podjarany. W ogóle na moim drugim kanale jest test tego samochodu, z rok temu nagrałem. I szczerze mówiąc, jak go ogłosili, nie spodziewałem się, że aż tak dobry samochód to będzie. Naprawdę. Sterowanie jest gorsze niż w przypadku poprzednich samochodów. Na pewno sprawia większą przyjemność niż w przypadku Parisiana. Wygląd tego samochodu jest naprawdę bardzo ładny. Posiada on Lambodorsy, które jednak podobają mi się troszeczkę mniej niż w przypadku P jeden. No i środek też jest ładny, lecz jest już troszeczkę przestarzały. No i wygląda on po prostu gorzej od tego środka niż w przypadku P jeden, ale lepiej niż w przypadku Parisiana czy Apertura. No dobrze, pierwsze miejsce zajmuje i jest to tak bardzo nieoczywisty wybór, że wydaje mi się, że większość osób nawet o tym nie wie.
No ale
Właśnie, moim ulubionym samochodem na dzień dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku jest Proto zero osiem. Jest to po prostu samochód idealny, który posiada świetne sterowanie, świetny wygląd oraz bardzo dobre przyspieszenie. Tym samochodem moim zdaniem naprawdę bardzo przyjemnie się gra. Jego przyspieszenie oraz jego sterowanie. Naprawdę jest to bardzo fajny samochód do grindu, czy do zwyczajnego takiego casualowego jeżdżenia. Uwielbiam wygląd tego samochodu. Przód, tył czy bok prezentuje się naprawdę bardzo fajnie oraz te podstawowe kolory, taki biało-czerwony, też są naprawdę fajne. Jedyny mój zarzut do tego samochodu to jest środek, który no prezentuje się nie najlepiej. Tak szczerze mówiąc, to bardzo szpeci ten samochód, ten środek. Na siłę po prostu zrobiono go bardzo taki futurystycznie, tak nowocześnie, ale to po prostu prezentuje się bardzo brzydko. Bardzo dziękuję za oglądanie, ale jeśli spodobał Ci się ten film, to nie zapomnij o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji na moim kanale. Jeśli masz jakiś pomysł, to proszę napisz mi w komentarzu pomysł na naprawdę jakiś bardzo fajny film, ale też taki film, który da się zrealizować, a nie ranking trzydziestu samochodów. Miłego dnia lub nocy. Nara!